Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Każdy to zna, bez wyjątku. Nie dam dłużej rady. To jarzmo, ten ciężar wbiją mnie w ziemię, złamią mi kark, zniszczą mnie, zabiją. Pisał niedawno kardynał Sarah do księży. Wiem, pisał, że wielu z was straszliwie cierpi, widząc, że celibat jest krytykowany i wzgardzony. Czujecie się osamotnieni i opuszczeni przez tych, od których oczekujecie oparcia. Pisał kiedyś Ratzinger o sobie, jako księdzu i profesorze. Pisał: przyjmowanie, wewnętrzny opór, udręka z powodu tego wszystkiego, co w dzisiejszych czasach przemawia przeciwko wierze, stanowią istotną część mojego zadania. Powtarza wielu za Jeremiaszem. Uwiodłeś mnie, służę Tobie, a spotyka mnie potwarz i nienawiść. Przyjdźcie do mnie, mówisz, Panie. Uczcie się ode mnie, a znajdziecie ukojenie.